Pragnąłbym, żebyśmy zainicjowali dla pasażerów znajdujących się na naszym statku wieczorek.
Panie ministrze, czy możemy?
Zbigniew Rybczyński to pionier technologii audiowizualnych. Jest laureatem wielu prestiżowych nagród filmowych, w tym Oscara za Tango. W legendarnej wytwórni filmów dokumentalnych we Wrocławiu stworzył studio produkcji filmowych efektów specjalnych z najnowocześniejszą technologią na świecie.
Zapraszamy na Układ Zamknięty.
Jesteśmy po dwóch kontrolach. Pierwsza kontrola została przeprowadzona zresztą na wniosek samego pana Rybczyńskiego. Ona została przeprowadzona natychmiast po zgłoszeniu przez niego podejrzenia nieprawidłowości.
Na początku zeszłego roku, w styczniu, dowiedziałem się, że nie mamy w ogóle pieniędzy i ten cały nasz budżet został już wydany. Czy jeszcze żeśmy połowy nie zbudowali, prawda? Wszystko się przeciąga w nieskończoność. Ciągle słyszę, że przetargi, przetargi, że to nie można, że taki system i tak dalej. Zażądałem wglądu do wszystkich dokumentów. Pytałem się pana Roberta Gawlowskiego, czy w ogóle wie, jakie są miesięczne nasze wydatki. Powiedział mi, że nie ma pojęcia, że on się zajmuje sprawami bieżącymi. Zażądałem więc kontroli dokumentów i po dwudniowym takim moim audycie, po 4 godziny, oczywiście natychmiast znalazłem, że około pół miliona zostało po prostu ukradzionych. Po moim odkryciu natychmiast pojechałem do Warszawy i spotkałem się z ministrem kultury, panem Bogdanem Zdrojewskim,
Mam do pana zasadniczą sprawę.
Słucham?
Proszę pana.
i powiedziałem, że jestem nietolerancyjny na takie rzeczy.
Bardzo dziękuję. Niech pan w dalszym ciągu trzyma oko i ucho na pulsie.
Ta kontrola, która zakończyła się prawie 2 miesiące temu, wykazała nieprawidłowości także w odniesieniu do pana Rybczyńskiego.
Jestem zawsze bardzo ostrożny w osądzaniu, a zwłaszcza w też takim łatwym przyjmowaniu tego typu wniosków.
Jakie? Bardzo różne. To są nieprawidłowości, o których można powiedzieć, że jest to niewłaściwe gospodarowanie środkami publicznymi.
Stawiam panu zarzuty działania w zorganizowanej grupie przestępczej.
Ja nie miałem żadnego dostępu do spraw finansowych. Nie zajmowałem się układaniem umów, prawda, podpisywaniem tych umów. Nie decydowałem, czy ludzie są zatrudnieni na umowę o dzieła, czy na jakieś, prawda, na stałe zatrudnienie, czy w jakichś innych formach zleceń.
A co znowu? A co pan robił w damskiej ubikacji?
Ja?
No przecież nie ja.
Pranie brudnych pieniędzy.
Nie uczestniczyłem w żadnych przetargach, nie wystawiałem żadnych rachunków dla podmiotów zewnętrznych czy dla naszych pracowników. Po prostu nie miałem nic wspólnego ze sprawami finansowymi, prawnymi, administracyjnymi. Nad tym pracował zespół pod dyrekcją Roberta Gawłowskiego.
Natomiast jeszcze jedną rzecz powtórzę, bez względu na to, czy ktoś ma Oscara, czy nie ma, musi przestrzegać przepisów prawa.
Nad tym pracował zespół pod dyrekcją Roberta Gawłowskiego.
Pewnych spraw nie możemy przeginać. Pan o tym pamięta. Nie, nie.
Proszę pana, przegina. Pan nigdy nie był w nas publikacji?
W grudniu zeszłego roku minister mianował nowego dyrektora, pana Roberta Banasiaka. Przeskakuję w czasie. Pojechałem do ministerstwa i powiedziałem, że obecna dyrekcja, która nie jest w ogóle zaangażowana w realizację naszego statutu i tego całego projektu, powinna być zmieniona.
Zgadzam się z przedmówcą. Przejdźmy od słów do czynów.
Kilka dni temu dyrektor Banasiak zwolnił Rybczyńskiego i złożył na niego doniesienie do prokuratury. Dał mu tylko 15 minut na opuszczenie studia.
Komu pan przeszkadza?
I
Komu pan jest może jakąś kłodą na drodze, pan, a może pana instytucja, którą pan zakładał?
myślę, że powodem tego wszystkiego jest to, że ja 2 lata temu odkryłem olbrzymie, gigantyczne malwersacje finansowe w tej wytwórni, którą prowadził pan od strony prawnej, finansowej, administracyjnej pan dyrektor Gawłowski. I ta sprawa z tym panem Gawłowskim, że tyle tych pieniędzy zginęła, była tajemnicą Poliszynela w ministerstwie, w PiS-ie. Pojechałem do ministerstwa, żądam rewizora, który będzie przyjeżdżał do Wrocławia albo z Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej, albo z ministerstwa, żeby to kontrolować, bo mówię, że nikt przez 4 lata, mimo moich próśb, nie przyjeżdżał z Warszawy do Wrocławia. I zażądałem przede wszystkim upublicznienia, podania do prokuratury działalności pana Gawłowskiego, publicznego wyjaśnienia sytuacji, z jakiego powodu, prawda, jest co najmniej dwuletnie opóźnienie działalności tego naszego studia.
W oświadczeniu nadesłanym do naszej redakcji resort kultury podkreśla, że Rybczyński był współautorem koncepcji ceta. Budowa studia miała być realizowana w latach 2010-2011 i kosztować 6 milionów złotych. Pomimo upływu kolejnych 2 lat i przekroczenia budżetu projektu o 2,5 miliona złotych, studio wciąż nie jest gotowe.
To był budżet 7 milionów, który ja uznałem, że jest wystarczający na zakup sprzętu i na dwuletnią działalność. Opłacić tą ekipę niezbędną w tej fazie tworzenia studia.
Na dodatek brakowało potrzebnych uprawnień i akceptacji, np. Inspekcji Budowlanej. Rybczyński się z tym nie zgadza.
Jakie ja mam mieć uprawnienia do tego? Co, bracia Wright mieli uprawnienie, żeby zbudować pierwszy samolot? Jeżeli takie jest podejście w Polsce, Że wynalazcy, inwentorzy mają mieć uprawnienia, to trzeba sobie powiedzieć w tej Polsce, że skończmy ten cyrk i udawanie, powróćmy do produkcji buraków i ziemniaków i koniec. Ja twierdzę, że dzisiaj w dziedzinie przemysłu obrazu można się stać potęgą gospodarczą. To nie są żarty.
W tak pięknych okolicznościach przyrody i tego i niepowtarzalnej pani pozwoli. I pan również, że skoczę po swoją żonę.
Wygląda na to, że nieprzestrzegane były przepisy prawa i to przepisy zarówno wewnętrzne, te, które dotyczą takich instytucji jak ceta, jak i również przepisy finansowe dotyczące zasad gospodarowania pieniędzmi.
Nad tym pracował zespół pod dyrekcją Roberta Gawłowskiego.
Ale kontrola miała charakter doraźny. W efekcie tej kontroli stracił pracę poprzedni dyrektor, pan Robert Gawłowski.
Dyrektor Gawłowski nie został pociągnięty do żadnej odpowiedzialności. Został po prostu zwolniony w taki dosyć dyskretny sposób, gdyż 3 dni przed zwolnieniem udał się na roczny urlop zdrowotny.
Środki były wydawane niezgodnie z przeznaczeniem, czyli w niektórych wypadkach dotacja podmiotowa była zamieniana na celową, celówka wspomagała bieżące wydatki instytucji. No jest to po prostu pewnego rodzaju niegospodarność finansowa. Tych zarzutów, które się pojawiły w samej kontroli, jest dość dużo. Panu Zbyszkowi chcę bardzo serdecznie podziękować. I muszę powiedzieć, że tych zakrętów rzeczywiście było wiele i z niepokojem przyjmowałem zwłaszcza te maile, które przychodziły tak po pierwszej w nocy, bo one były najbardziej dramatyczne.
Panie ministrze, skoro wiadomo było o tych nieprawidłowościach półtora roku temu, to dlaczego nie było informacji na przykład do prokuratury?
Wszystkie efekty kontroli po ustosunkowaniu się osób, których te kontrole dotykają, mają prawo odwołać się.
Kierownikiem jednostki kontrolowanej w okresie od 1 stycznia, prawda, w tym czasie kontroli był Robert Gawłowski. Kierownikowi jednostki kontrolowanej przysługuje prawo do zgłoszenia w terminie 7 dni roboczych od dnia otrzymania projektu umotywowanych pisemnych zastrzeżeń do tego wystąpienia kontrolnego.
A my wtedy te kontrole oczywiście upubliczniamy zgodnie z trybem przewidzianym dla tego typu postępowań.
Więc dlatego z punktu mając na uwadze, że ewentualna krytyka może być, tak musimy zrobić, żeby tej krytyki nie było, tylko aplauz i zaakceptowanie.
Wolałbym, aby minister kultury w tej materii był jednak osobą pasywną.
Mówimy o dwóch dyrektorach jeszcze. Mówimy o dyrektorze Gawłowskim, czyli poprzednim dyrektorze, i o współpracowniku, panu Kmiciku.
Następni dyrektorzy Marek Dąbrowski, a od grudnia jest obecnie pan Robert Banasiak.
Są to trzy osoby, które w chwili obecnej są, podkreślam, w protokole wymienione jako...
Z tym, że mogę powiedzieć w tej chwili, pokazać palcem.
Może pokazać palcem.
Twarze, które najbardziej Z których najbardziej mogę coś wyczytać.
Pan może pokazać palcem twarze, z których może najbardziej coś wyczytać.
Tak.
Podkreślam, w protokole wymienione jako współwinne, winne lub prawdopodobnie winne.
No jakiś proces, wie pan, no w końcu to pan jest od tych spraw fachowiec, ja tu nie mogę panu nikogo narzucać.
Tu jest bardzo często w tym tekście, że ja nie potwierdziłem żadnych umów, gdyż to chodziło o wykonanie fikcyjnych robót.
Mówię to z wielkim smutkiem, nie przesądzam o winie bądź niewinie, o rodzaju zarzutu.
Stwierdzam, że głosowanie, które tu się odbywa w poważnych instytucjach uważane byłoby za nieważne. Czy, przepraszam, białe i czarne, które otrzymuje każdy głosujący, czarna za lub odwrotnie, czarna za, czarna przeciw, biała za. Czyli nie odwrotnie.
A pan mi się nie powinien przedstawić. Kim pan w ogóle jest?
Pani brat został oskarżony o poważne przestępstwa.
Współwinne, winne lub prawdopodobnie winne.
Musimy, prawda, dociekać, panie, jak to się stało, panie, kto brał w tym udział, czy kto mógł brać w tym udział, prawda?
Zdaniem Rybczyńskiego donos do prokuratury to zemsta za ujawnienie kradzieży publicznych pieniędzy. Przykład Wrocławia wydaje się powtórką z Łodzi, gdzie swoje studio filmowe chciał stworzyć amerykański reżyser David Lynch, jak mówił, z miłości do miasta. Ówczesne władze dały mu budynek, a prezydent z PO zabrała. Lynch mówił mediom o korupcji i ustawieniu przetargów.
Dla mnie Łódź została zabita. Niestety straciłem bardzo wiele w kwestii Łodzi. Bardzo wiele złych rzeczy się dzieje. Teraz czuję się tam bardzo źle. Zatem nie ma przyszłości dla tego projektu. Nie z tą panią prezydent.
I już wtedy David Lynch apelował, by przyjrzeć się działaniu władzy. Mówi o tym i Zbigniew Rybczyński, bo musi walczyć o dobre imię. Jeśli wrocławska ceta jest rzeczywiście ofiarą biznesowo-politycznych układów, to nie będzie to łatwe.
Nie mogę być równocześnie twórcą i tworzywem. Mam chyba prawo wyboru.
Oczywiście. Proszę. Pan.
Tak.
Proszę.
Pan.
Nie. Proszę.
Ja.
Słucham?
Nie pan, więc ja.
Skąd? Proszę. Zdaje się, że odwaliliśmy kawał niezłej roboty.
Mówili: Zbig, wiesz, jesteś wielki, jak jesteś na zachodzie. Przyjdziesz do Polski, zobaczysz, jak wszystko dają. Ja mówię, nie, nie, ten kraj się zmieni, to zupełnie co innego, wspaniałe rzeczy są w tym kraju.
Ale jednak chyba muszę przyznać rację.
Ale schemat funkcjonowania instytucji państwowych, podłych i niegodziwych funkcjonariuszy reprezentujących te instytucje jest taki sam, jak pokazany w filmie.
Jest ten sam.
To jest powód, dla którego sądzę, że osobiście nie mogę już dłużej brać udziału w tej gimnastyce.
Zbigniew Rybczyński, reżyser i laureat Oscara, złożył dziś zawiadomienie do prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa m.in. przez ministra kultury Bogdana Zdrojewskiego.
Z zawiadomienia tego wynika, że obecny dyrektor, jak i minister kultury nie dopełnili obowiązków.
Patrzę, patrzę na to. No i aż mi się chce wyjść z kina. I wychodzę.
Oczywiście mógłbym zostać, ale tylko pod warunkiem, że prawda, że nie tylko się zmieni dyrekcja tej instytucji, ale się zmieni także minister kultury.
W tej chwili najważniejsza sprawa. Czy tak, czy tak, czy tak.